Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święty Paweł mówi dzisiaj, żeby dziękować za to, że zostaliśmy zaliczeni i mamy udział w dziale świętych światłości. No to dziękuję Bogu. Rzeczywiście za to dzisiejsze święto, a mam ku temu szczególną okazję, dlatego że tego święta wczoraj jeszcze nie rozumiałem. Pewnie dzisiaj też go nie rozumiem w pełni, ale coś zrozumiałem. I tym bym się chciał z wami podzielić. I za to Bogu składam dzięki. Za Maryję, która jest królową Polski. A co to znaczy, bo my, myślę, możemy mieć z tym problem. Przynajmniej młodzi, trochę młodzi, niż ci trochę mniej młodzi, mogą mieć z tym problem. Jaki? Myślę, że taki, że słowo naród w naszym kraju jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Polska, Polską, Polsce, polskiemu. I jak są duże słowa używane za często, to one się łatwo zużywają i człowiek nabiera do nich jakiegoś takiego wstrętu. To samo jest ze słowem Bóg, święty, świętość i paroma innymi. Doskonale wiecie, z jakimi słowami mamy każdy z nas problem. Dlatego trzeba poświęcić jakiś wysiłek, żeby tą kliszę, takie to zużycie i wytarcie, żeby to jakoś oczyścić, żeby to zaczęło nam jaśnieć na nowo, żeby poczuć smak tej tajemnicy, tej rzeczywistości, którą to słowo może już nam przesłania. Drugi problem jest chyba taki, że co to znaczy, że Maryja jest królową Polski? Przecież jest też królową Ukrainy, królową Senegalu, królową Francji, królową Stanów Zjednoczonych, królową Rosji też.
Co to zatem znaczy, że jest naszą Polaków królową? Czy jest coś takiego szczególnego, potrzebnego, żeby tak ją tytułować i wzywać? Czy to jej przydaje jakiejś chwały? Myślę, że nie. Ale historia naszego narodu pokazuje dwie ważne rzeczy. Pierwsza jest taka, i chyba z tym mamy problem, gdy pewne prawdy wydarzają się w rzeczywistości, w realności. Trzeba mieć światłe oczy serca, trzeba mieć Ducha Świętego, żeby umieć rozpoznać, choćby nawet się jak daną rzeczywistość wyznawało, wiarę w Boga na co dzień. Pewne prawdy się poznawało, ale poznaj je, że to się już dzieje. Poznaj to w swojej codzienności. Tu trzeba łaski, żeby tak się wydarzyło. Pan Jezus zresztą apostołom wyrzuca po zmartwychwstaniu dokładnie tą niezdolność, tą ignorancję, jakąś tępotę umysłu. Mówi: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia. I dzisiaj może być z nami też tak, że możemy być nierozumni, nie umiejąc przyjąć tego wezwania. Maryi Królowej Polski. To pierwsza myśl, że historia naszego narodu, konkretnych ludzi, jest także historią zbawienia. I ci, którzy byli przed nami, rozpoznali, że to się dzieje pośród nich, że ona pośród nich jest obecna. Ta, o której czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu, że jest obleczona w słońce, a księżyc jest pod jej stopami. To znaczy, że księżyc, który jest znakiem ze względu na swoją nieustanną zmianę, bo raz jest mały jak paznokieć, a raz jest wielki jak bułka. Więc wszystko to, co zmienne, cała historia, to wszystkie wydarzenia, to, co się dzieje, że raz jest dobrze, a potem źle i tak dalej, i tak dalej. Ona jest wyniesiona ponad to. Ona ma jakąś pełnię. W niej nie ma już tej zmienności. W niej jest coś boskiego. Została przeobrażona i przemieniona. I jak my dzisiaj wpatrujemy się w Maryję, to w naszych sercach mam taką nadzieję. Powinno jakoś wybrzmieć bardzo szczególnie jedno. Z Tobą też tak będzie. Pomimo wszystkiego, czego doświadczasz, ucisku, napięć, upadków, z Tobą też tak będzie, bo masz królowanie razem z nią, masz udział w dziale świętych w światłości.
To słońce cię przemieni, bo ona jest obleczona koroną z gwiazd 12 i tajemnica Kościoła urzeczywistnia się w osobie Maryi. Jej tożsamość jest naszą tożsamością. Jej królowanie będzie naszym królowaniem. To pierwsza myśl, bardzo taka nadziejna. A druga myśl jest taka, że niezwykłe w tym tytule Królowej Polski jest to, gdy pewne prawdy ogólne, wieczne, uniwersalne stają się partykularne, stają się twoje. I oczywiście tak, ona jest królową świata, ale to, że jako naród wybraliśmy ją, ma swoje szczególne znaczenie. I coś konkretnego nam to daje, coś konkretnego nam to robi. I to się nie zużyło. Ta łaska, którą mieli nasi ojcowie, dziadowie i tak parę wieków wstecz, jest nam też dostępna. Ale żeby to zrozumieć, trzeba wrócić do początków, trzeba wrócić do historii naszego narodu. I mieć mądrość, by ją przeczytać teologicznie, by zobaczyć, co oni odkryli duchowego. I nie bez powodu przed mszą świętą pokrótce przeczytaliśmy sobie historię, gdzie ten tytuł i śluby Jana Kazimierza są związane z konkretnym wydarzeniem, z potopem szwedzkim. Potop szwedzki, o którym historycy mówią, że ten najazd był bardziej niszczący czy dewastujący i dużo więcej dóbr zostało zagrabionych niż podczas II wojny światowej, niż podczas najazdu hitlerowców. To była informacja, która mnie osobiście zaskoczyła, ale daje mi ona jakieś wyobrażenie o straszności tego, czego oni wtedy doświadczyli, czego Polacy wtedy doświadczali. I to, co jest związane z ich cierpieniem, z cierpieniem naszego narodu, a wiemy dobrze, jak pewne traumy są przekazywane z ojca na syna i tak przez pokolenia, że wnuki tego już nie pamiętają, nic nie widziały, a niosą w sobie tą samą traumę, którą mieli dziadowie. A więc to, czego doświadczyli Polacy, to to, że obrona Jasnej Góry i obecność Maryi było poznaniem tego, że zło ma wyznaczoną granicę. Aż dotąd nie dalej. Aż dotąd nie dalej.
Zło może się puszyć, zło może się unosić, może prężyć swoje muskuły, ale ma wyznaczoną przez Boga granicę. I rozbija się o Maryję, rozbija się o dziewczynę, o niewiastę. Rozważając to, myśląc o tym, jakoś szczególnie mam w pamięci obraz Maryi, jak go widzimy w Kijowie. Tam Matka Boża jest przedstawiona jako oranta i nosi szczególny tytuł Mur niezwyciężony. Mur niezwyciężony. To, że wybieramy ją sobie i poznajemy jako królową, jest bardzo konkretnie związane ze zwycięstwem nad złem. Masz w sobie godność, której zło nie jest w stanie pohańbić i nie jest w stanie ci odebrać. Godność królewską. A ona jest strażniczką, jest wspomożycielką, jest obrończynią naszej godności. Godności tych, którzy są jej dani przez Jezusa w testamencie z krzyża, jako jej dzieci. Moc Maryi albo tajemnica Maryi jest jakoś rozpięta w pewnym paradoksie. Z jednej strony widzimy jej moc, którą wyznacza złu, którą Bóg wyznaczył złu i o którą zło się rozbija. Ona jest tym murem niezwyciężonym. Ale z drugiej strony poznajemy też, że dla swoich dzieci Maryja jest niezwykle czułą. Skoro wspomniałem Jasną Górę, obronę na Jasnej Górze, to warto mieć w świadomości to, że to miejsce jest związane i ten obraz jest związany ze szczególną łaską i szczególnym działaniem Maryi i Ducha Świętego, który w jej osobie się manifestuje. Ona na Jasnej Górze, Pani Jasnogórska, Częstochowska, ma szczególny dar, jakby wielu ludzi, którzy są grzesznikami, zatwardziałymi grzesznikami, doświadcza skruchy. Jej obecność, która jest obecnością mocną, ale także pełną łagodności, sprawia, że serce człowieka, kamienne serce, zaczyna czuć. To, co w tobie było martwe, nagle zostaje jakoś wstrząśnięte tam, w tym miejscu. I to jest szczególna łaska bliskości Maryi. Myślę sobie, że ona naprawdę jest jak rosa.
Dlaczego rosa? Dlatego, że jak masz ziemię kamienistą, to choćby spadła ulewa i deszcz na nią, jesteś niezdolny jakoś do przyjęcia tego, co jest życiodajne. I potrzeba spulchnić to, co jest kamienne. Potrzeba jakoś delikatnie to, stopniowo otworzyć na przyjęcie deszczu łaski. Dlatego w Częstochowie widzę Maryję, która jest hodegetrią wskazującą drogę albo prowadzącą do Jezusa. A prowadzi nas do Jezusa w taki sposób, że nasze kamienne serca spulchnia i otwiera na deszcz Jego łaski. Duch, woda i krew. Ten dar, obfity dar Bożej miłości, Bożego przebaczenia na nas zstępuje. Dzięki Jezusowi. Uwielbiamy dzisiaj Ojca za to, że dał nam taką matkę, Maryję, która jest matką Kościoła, która jakoś szczególnie też nasz naród prowadzi do zbawienia. Amen.